Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z serii Zagrajmy w WolfQest. No, to zaczynamy nową grę. Dajmy, albo może zostać Maja. <laughs> Nieważne. Kolor ten jest ładny. Dajmy na pół. Dobra, może być. Najmniejszą sobie damy, żeby była szybsza. I dziewczynę. No to możemy już zaczynać. Okej, naszym pierwszym zadaniem jest znalezienie sobie partnera. Gdzie by się tu udać? O, tu się włącza, dobra. To może najpierw tu. Jest to najnowsza wersja gry WolfQest. Można ją pobrać w internecie, link znajdziecie w opisie. No i chciałabym też powiedzieć, że to jest mój pierwszy filmik na YouTubie, więc <laughs> bądźcie proszę wyrozumiali. Nie będzie on idealny, ale mam nadzieję, że wystarczy. Do chociaż jednej łapki w górę. O, już jesteśmy. Dobra, mamy załatwię królika. A czekaj na chwilę. Dobra. Okej. Skoro już jesteśmy na terytorium wilków, no to może uda mi się coś wyczuć. O, jest wilk. Ciekawe jaki. Nie trzeci. Nie sądzę, żebyśmy od razu na początku gry znaleźli partnera, ale może po szczęściu. Okej, już jest blisko. O, a to dziewczyna. Z dziewczyną nie będę rozmawiać. Jeszcze raz. Taki mój sposób. Znowu. Nie, dobra, chyba tu go nie znajdę.
Teraz może udamy się na górę. Tam. Tutaj. A na końcu spróbujemy tu. No i chyba zacznie padać. No i zaczął. O, padlinka. A tak odnośnie już tej padliny. Wilczek się zmęczył. A tak odnośnie już tej padliny, to według mnie jest jej za dużo jak na tej mapce. Bo wilk aż tyle nie je. Bo tam są dwie kolejne. Nie wiem, skąd one się biorą. Gram ostatnio w tą grę. Zabiłam jedną. Sarnę, czy jak to się tam zwie. A obok mojej zdobyczy pojawiła się padlina. No to nie wiem, co się z tym dzieje, ale króliki się tak nie mnożą. Bug czy co? Nie wiem. Muszę to zwolnić, bo wilk mi się zmęczył. Filmiki będą trwały około 20-25 minut. Postaram się trzymać tego limitu. Niektóre będą krótsze. Nie zależy. Według mnie ja mam wkurzający głos, no. <laughs> Nie chciałam robić serii bez kilku dialogów. Według mnie takie serie są nudne. Czuję się trochę skołowana. Więc no. O, drugi. Nie czytam tych informacji. Żeby nie było, że coś źle zrobiłam. Że oni mi coś każą, a ja tego nie zrobiłam, po prostu ich nie czytam i tyle. Nie jestem dobra z angielskiego. No cóż. O, tu będzie. Ale tu nikogo nie ma. Ej. O, jest. Czemu on biegnie?
Co to miało być? Ja tam nie mogę. Ale przecież on tam jest. <laughs> Nie. To jest jakiś... Chyba jakiś kolejny bug się zrobił czy coś. Noż, nawet nie mogę tam... O! Trochę podeszłam. Nie, dalej nie wiem. No cóż. Chyba nie uda mi się znaleźć tutaj idealnego wilka, więc będziemy powoli zmierzać na dół. Trzeba będzie zapolować na królika. Na razie sarny nie chcę. Na sarnę to by mi za dużo nie zleciało. Czy jeszcze raz wrócę na to terytorium i ślad się odświeży? Nie zrobię tak. Nie. O. A jednak. Prowadzi w inną stronę. Mała przerwa. Sorki, cięcie. <laughs> Przepraszam za to nagłe cięcie. Po prostu mama mnie wołała. A tamten ślad prowadził do kolejnej samicy, więc nic ciekawego nie było. A że jesteśmy głodni, no to zjemy sobie padliny. No i wyruszamy na kolejne terytorium, tym razem na samym dole mapy. Trochę to zajmie. Jeść. Przed chwilą szukałam królika, a on tutaj cały czas był. To jest denerwujące. Jeśli nie chcecie patrzeć, jak mój wilk biegnie przez las bez powodu, to możecie sobie przewinąć tak gdzieś o minutę do przodu, 2 minuty do przodu. I trochę to zajmie, a nie chcę ci robić kolejnego cięcia. Super! Nie wiem, czy słyszeliście. Mam nadzieję, że nie. Moja mama właśnie wołała siostrę. To miało się nie wydarzyć. A w sumie mogę to wyciąć, ale skoro posłuchaliście mojej rady, to przewiniecie o 2 minuty do przodu i nie będzie tego po prostu. <laughs> Ej. Dobra, daleko jeszcze? Zaraz będziemy.
Myślę, że jeszcze takie gdzieś około 10 minut nagrywania, bo... Oj, wilk się zmęczył. Bo tak <laughs> nagrywam biegając po całej mapie, zwiedzając, chociaż już wiem, gdzie wszystko jest. Ech. Myślę, że 20 minut biegania w kółko wystarczy. O, ślady. Pytanie, w którą stronę iść. Moment. Mapa. Tamtą chyba będzie bez sensu, więc pójdę sobie tam.